Szybko lecimy z tym. No, zwłaszcza jest mój Persji kot.
Have I done?
A, to są jeszcze kolce z płytkami naciskowymi. <laughs> O, jeszcze to będzie zegarek.
The palace's defenses had a twisted logic of their own.
Aha.
They could be circumvented by using the strategically placed switches, which I soon learned to recognize.
No i po mnie, <laughs> że tak powiem.
Yet it was hard to escape the feeling that I had made a terrible mistake by setting in motion such a deadly system of traps, which seemed in truth more likely to claim my life than that of an invader that was not flesh and blood.
Ponieważ cokolwiek teraz mnie uderzy, to będzie mnie za bardzo bolało. A jak będzie mnie tak mocno nie bolało, to mnie od razu ubije. <laughs> Teraz tutaj wyścig z czasem, a nie do góry. Okej. Książę, patrz. Tam. Tam. O, no, chociaż tutaj to wyskoczyłeś. Teraz tutaj. O kurde. Nie dobrze. No i tak, i tak trzeba tak zrobić. Szybko, szybko, szybko. Wrócić. I biegiem, książę i no chyba. Opa, udało się. Tą lokalizację to lubię bardzo, bo to tak fajnie klimatycznie, takie ogrody babilońskie można by powiedzieć. W jakimś stopniu to jest. I oczywiście walka ma być no damage, haha. Gdzie nawet nie widzę porządnie swojej postaci czasami. Ale to właśnie tak to wygląda czasami w starych gierkach. Ciekawe, jak to będzie z Spellforce'em, jak przyjdzie na niego pora. Siup. A ty, Remi, coś kojarzy Księcia Persji, czy to pierwsze twoje spotkanie z tą gierką? Siup. Pytam, żeby tutaj właśnie sobie umilić sobie rozgrywkę, rozmowę piękną. Oj, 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 oj. Dźgnął mnie. Siup. I niestety tutaj nie ma żadnych estusów, więc trzeba sobie radzić na ilości HP, co się ma. I czekać, aż pojawi się jakaś fontanna HP, to znaczy wody, bo tutaj woda daje życie. Takie promocje zdrowego żywienia i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Chociaż też w tamtych czasach, o widzicie, za późno go zacząłem dźgać i już nie było można go tak jakby wykończyć. Siup. I co? To wszystko? Tak, to wszystko, bo nie mogę się ruszyć.
A bardzo dziękuję, że ci miło. Teraz musimy się wyhealować. Gdzieś tutaj powinna być woda, bo jeżeli na tym HP mam grać, to... O, jest. Bo byłoby śmiesznie na takim HP grać. <laughs> Okej. Ogólnie u mnie właśnie Książę Persji to jest gra dzieciństwa. Bardzo lubiłem w nią grać. Bo to miałem, co tam miałem? Warcrafta, Settlersy, Total War'a i właśnie Księcia Persji najbardziej kojarzę. Z tych gierek, co ja miałem za dzieciaka. Czyli trzy strategie i jedna przygodówka.
Done. I'll start the story from here next time.
A które części Remi kojarzysz? Bo to są tak jakby trzy z głównej tej podstawowej trylogii, później był jeden nieudany remake, to znaczy no remake całej serii, a później był tak jakby na doczepkę czwarta część do tej trylogii, a później jeszcze były teraz te Metroidvania, no Metroid, no te co, nie wiem, 2 lata temu wyszły te giereczki. Metroidvania, Metroidvania, tak, Metroidvania. Okej, szybko na właśnie. A poczekajcie. A nie. Jeszcze tu... Poczekajcie, ja tutaj wchodziłem raczej chyba nie. Czy wchodziłem i ja o tym zapomniałem. No tak, wchodziłem tylko, że zapomniałem.
As you wish.
<laughs> Moja pamięć to jest bardzo fajna, polecam. I też z takich innych ciekawostek. Dark Soulsy zamknęły się w 47 odcineczkach. Co będą właśnie powoli wrzucane, aż się skończą. I później wtedy zacznie się dopiero Książę Persji wrzucać. Okej. I tutaj trzeba troszeczkę takim sprytem tego sikacza ogarnąć. I myk. Tutaj na spokojnie. Au! To troszeczkę jak te berserkowe szkielety z Dark Soulsów. Chociaż to chyba wyżej będzie. No tak, wyżej będzie. Siup. Okej, już zaraz zobaczę.
O, też bardzo fajne giereczki. Muszę przyznać. A jeszcze właśnie będę chciał na pewno nagrać jeszcze całą tą trylogię podstawową, więc teraz są Piaski Czasu. Więc zostanie jeszcze Dusza Wojownika oraz dwa trony. Siup. I tutaj będzie HP. Ale dobrze, pamiętam to. A, wróć. Hop. Siup. Hopla. Ja też życzę powodzenia Remi. No kurde, właśnie to jest urok kamery. Hop. I znowu mamy taki piękny korytarzyk. Korytarz życia tak zwany. <laughs>
Strange.
Tylko czasami chyba w tej części jeszcze nie będzie to tak jakby wysadzane pułapkami, ale w kolejnej to już będzie taki tor przeszkód.
I feel as if I've been here before. I have been here before.
Jak będziemy w duszy wojownika. Siup. Ale no niestety tutaj jest Feta. Feta wygrała. <laughs> Jako fanatyk Fety, no wiesz. I też diabeł nie udzieli pozwolenia na wykorzystanie jego wizerunku.
I feel stronger than ever.
<laughs> Ja pierdolę. Czuję się jak jakiś chłop, co wali sobie głową w mur i zastanawia się, czemu ten mur nadal stoi. <laughs> Hopa. I hopla. Jak w cyrku. Okej, kurde, kamera nie pomaga. Okej, i sru. Dobrze. Tutaj tak. I sru. I skok. Tada. Magia. Siup. Naciskamy. I szybko, i no chywo, póki możemy. Hop, hop, hop. Ha.
Farah! Can you hear me?
Mhm.
Ja tam wypoczynkuję, kiedy mam wolne od pracy. Wtedy to bardzo przyjemnie, to mogę sobie jakoś odpoczywać. No, dawaj. Hop. Ja tam właśnie, przez to, że ja rok akademicki pracowałem i studiowałem, jak ja dostałem samą pracę, to dla mnie to praktycznie są wakacje. Takie porządne wakacje, że na spokojnie mogę sobie chillować. Dawaj. Szybko, spowolnienie czasu. Szybko. Biegnij, książę. Haha, udało się. I tutaj niestety mamy naszego ojca. Hop. Ale patrzcie, mu jedno tylko zostało normalne. A też, jak pamiętacie, to właśnie to jest miejsce, gdzie my zaczynaliśmy naszą przygodę. Właśnie tam była klepsydra. I też tutaj niestety musimy na fary uważać. I też na tych niebieskich, ponieważ oni nie dają się przeskoczyć. Czerwoni dają się jeszcze przeskoczyć, ale już niebiescy już nie. Ponieważ mają tak jakby no, halabardy z dwóch stron glebie. Hop. I najlepiej to ogarnąć najpierw podstawę, a później ojca atakować. Bo nie wiem, czy przedtem da się jakoś go zaatakować nawet. O, bardzo dobrze. Zaraz tutaj was poczytam, tylko muszę ogarnąć. Bo w czasie walki tak sobie można sobie czytać niestety. No kurde, to parteru mnie tutaj walą. Opa, jeden. Drugi. Opa. Dobre kombo wywaliłem. O, nasz ojciec nawet tego czerwonego sprowadzi do parteru, jak było widać. No kurde. Szkoda, że on głupio próbuje automatycznie już na nich przeskakiwać. To znaczy ich przeskakiwać. Okej. Hop. Tego możemy na spokojnie ogarnąć. Dawaj, wiem, że dasz radę. O. To też jest to fajne, że przeciwnicy nie mają friendly fire'a. To znaczy, że jak biją, to i biją i swoich. To jest bardzo fajne.
Hop. I myk.
Help me.
Kurde. Ale Fara jest mocną babką, da sobie radę. Póki co. O. Hop. Kurde. Fara. Fara. Kobito. O kurde. Trzeba, żeby ona się wyhealowała. Trzeba ich agro zabrać. Dobra, powinna się wyhealować się w miarę. Kurde, <laughs> na to się nie wyhealowała. Okej, zaczęło się healować. Szybko, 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 szybko do wody. Pijemy, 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 pijemy. Ile się da? Uciekamy, uciekamy, uciekamy. <laughs> O, tutaj bardzo ładni są. Na dobicie. Raz. Para, uciekaj. Kobieto, uciekaj. Hopa. To właśnie tutaj niestety jest ten problem. O kurde. <laughs> No i tak to wygląda. <laughs> Książę Persji. Nie, to Remi to jest norma u nauczycieli, u prowadzących niektórych.
Do you wish me to leave before finishing my story?
Ja tutaj muszę niestety wyjść i załadować sobie gierkę. Bo to niestety widać było, co się stało. No jak, tak jak wiadomo, że zaliczone, no to no tego, no kurde, trzeba czekać. Ale to, co tutaj było widać, to pierwszy raz mi się zdarzyło. Takie problemy z kamerą. Śmieszne. No kurde. Facet, no kurde. Haha, udało się.
Siup. Okej, my to już przerabialiśmy, wiemy, jak to wszystko ogarnąć, więc to praktycznie... No nie, tam na dole jeszcze nie byliśmy. Czekajcie, mogę zaskoczyć? Nie mogę zaskoczyć. No okej, oj tam, oj tam, co wyje bez tego jednego. I tak, i tak tej gierki na 100% nie robię. Okej. Hop. Siup. To nie ma już moim zdaniem za bardzo sensu już tam wracać. No i teraz to będzie nam tak pięknie grało. Upominało się o doładowanie HP. No nie, cicho jest w miarę. Dobra. Siup. O kurde. Panie książę. Panie książę. Weź, we pan, skocz. Dziękuję. No kurde, kamera. <laughs> Siup. Doładowane. Bardzo fajnie. Siup. A już tutaj kolce chciały nas nadziać. Siup. Mhm. Czekaj. To w tą stronę mamy iść.
Strange.
Tak.
I feel as if I've been here before. I have been here before.
No, w sumie u mnie też był taki jeden typek, ale jak ja wiedziałem, że tak jakby zaliczyłem przedmiot, to ja się nie stresowałem, tylko no... Kiedyś piszę. Ogólnie tacy prowadzący to czasami są śmieszni i to pokazuje, że jednak USOS się nie zamyka się tylko ostatniego, nie wiem, tam na początku sesji poprawkowej. Tego USOS jest cały czas otwarty.
I feel stronger than ever.
Siup. Bo u mnie często mówią, że na przykład że coś tam nie mogło, bo tam USOS zamknięty i tak dalej. A tak naprawdę nie jest zamknięty, tylko tak gadają, żeby studenci ich nie męczyli. A jak prowadzący potrzebuje, to i tak, i tak otworzy USOS. Dobra. Hopla.
O, ciekawe, właśnie u nas, u mnie na Polibudzie to właśnie to system wpisują na USOS. Tylko co najwyżej mogą wysłać SMS-a albo maila, że słuchajcie, studenci, właśnie jest wpisana ocena. I tyle. I sr.
Farah!
Okej, teraz trzeba będzie mocno farę pilnować i kamerę, żeby nam się nie zepsuła, jak ostatnio.
Can you hear me?
Ale naprawdę, przez całą moją długość życia, jak ja gram w Księcia Persji, pierwszy raz mi się tak kamera mi się zbugowała. Okej. Hop. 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 Parkour. Haha. W drugą stronę, panie książę. Panie książę. Panie Mister Ork. <laughs> Ech. Szkoda, że ja nie mogłem użyć tak jakby tego Mistera Orka na ostatnim odcinku z Warcrafta. Okej, zwolnimy sobie czas, żeby wymaksować. Kurde, źle tutaj ta piła łazi. Okej, dziękuję. Teraz możemy teraz tak. A, na spokojnie. Myk. Wow. Poczekajcie, Książę Persji to z którego roku? Równo 2000 czy 2001 czy drugi? Bo właśnie mnie to ciekawi. Tak, tak. Wiemy to, oj, wiemy, wiemy. Dobra, zaraz zaczynamy zabawę. Pilnujemy fary, żeby tutaj... Hopa. I za bardzo nie bili. Po czym pozwalam, żeby bili farę. Dobra. Dobra, fara tam tym się zajmuj. Hop, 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 hop. Fara, kurde, nie wchodź mi pod miecz. To najwyżej dla księcia na miecz, a nie pod miecz. Hopa. Ach, nie ma to jak warty na poziomie w czasie walki. Haha. Hop. Siup. Dobra. Triki jak człowiek małpa. Siup. Siup, siup, ha. I wykończenie.
Au. W plecy, ty Judaszu. A jak ciebie ojcem nazywałem. Siup. O, fara, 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 fara. Fara, fara. No idź na pod farę. <laughs> Siup. Auć. To bolało, facet. Auć. To też bolało. Dobra. Wykończamy. Wykończamy. I gwiazdą to był. <laughs> Raz, dwa, trzy. Hop. Giniesz ty. Hop. Fara, nie podchodź tak blisko. Głupia. Ale tutaj już taki chyba spory damage. A nie. Aż tak bardzo sporego damage nie dostałem. To ja się pomyliłem. Hop. O, niebieskiego można wykończyć. Oj, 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 oj. To znowu biegniemy. No, do tyłu. Do tyłu. Mówiłem to tył, mówię to tył. O, dobrze. Hop. <laughs> Zawsze lubię, jak on tak z tym spamuje. I dobrze mu w głowę się nie kręci. Oj, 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 oj. Dobrze, w innym teraz miejscu się tepnął. Hej! Pany! Co to miało być? Jak coś zaraz was podczytam, tylko no kurde, tutaj mnie spamują. O kurde, skoczyłem do góry. O, kamera. No kurde, kamera. Kamera. Okej. Mamy to. Okej. I to właśnie mówiłem w porównaniu na początku, że będą później bardziej wymagające walki. Jak widać tutaj. I przeciwnicy są trudniejsi, i kamera jest trudniejsza. Wszystko jest trudniejsze. I to właśnie stopniowe podwyższanie poziomu trudności. To jest... Powoli zacznę tutaj jakoś ludologicznie gadać i to będzie śmiesznie. <laughs> Okej, chyba tego stary został. No dobra, jak stary sam został, to trzeba go klasykiem rozwalać. Jak małpa. Wleźć dla starego na łeb trzeba.
Opa. Bo jak już wlezie się na łeb dla rodzica, to już jest niestety po rodzicu. Opa. A on się broni się przed wlezieniem na łeb, ale no, wykańczamy starego.
I'm sorry.
Why?
I know what it is to lose a father.
That was not my father.
What are you doing? Stop!
A to u ciebie Ksał to jest dużo gorszy przypadek właśnie tego lenistwa prowadzących.